Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem bardzo ucieszony i ten filmik jest dedykacją dla pana z kanału Michał Dobrowolski. Możecie do niego wejść na kanał, ponieważ on mi wysłał roślinki. Zobaczcie, jakie one są ładne. Tutaj mam hydrokotylę, którą mi wysłał. Tu nie wiem dokładnie, jak ta roślinka się nazywa. Możecie mi napisać w komentarzu ta. Tutaj wydaje mi się, że to może być... Powiem wam zaraz, jak mi się przypomni. To też nie wiem, jak się do końca nazywa. Tutaj też jest taka czerwona roślinka. Tutaj jest któraś z rotali. Mi się wydaje, że to jest któraś z rotali. Ale nie wiem do końca, która. Tam z tyłu jeszcze są roślinki. Takie tutaj mam jeszcze. I jeszcze tam jest z tyłu rogatek. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Możecie też napisać mi, jak się te roślinki nazywają. Dziękuję naprawdę panu Michałowi Dobrowolskiemu. Wejdźcie do niego na kanał, jeszcze raz mówię. Ponieważ wysłał mi bardzo ładne roślinki. To się przenosimy teraz do drugiego akwarium. Już jesteśmy przy dużym akwarium. Jak widzicie, tutaj jest, wydaje mi się, że to może być Ludwigia Mini Super Red, ale nie wiem, czy to jest ta. To jest taka jedna. Tutaj jest też taka roślinka, też nie wiem, jak ona się nazywa. Nie wiem w ogóle, jak się prawie że wszystkie te roślinki nazywają. Tutaj mam tą roślinkę też posadzoną. Rozsadziłem sobie ją z kilku tych sadzonek. Tutaj jest ta czerwona, co jest tam u mnie, bo jeszcze znalazłem, jak je tutaj sadziłem, to znalazłem jeszcze w paczuszce były, to jeszcze je dosadziłem do siebie. Tutaj jest ta rotala. One na razie tutaj są tak wstępnie posadzone, ponieważ czekam, aż się trochę rozrosną i aż będą, jak będą rozrośnięte, to je będę rozsadzał po akwarium. Na razie idę w takie miejsca, gdzie jest ziemia ogrodowa i żeby się bardziej rozrosła. Tu też jest taka roślinka. Tutaj. Są bardzo piękne te roślinki. Naprawdę panu dziękuję. Tu też jest. U mnie też jest jedna taka sadzonka z tej.
Więc jak widzicie, wejdźcie do niego na kanał i zostawcie subskrypcję. Tutaj jest też ta roślinka taka trawniczkowa. Nie pamiętam, jak się nazywa, może napiszę w komentarzu. To piękne są te rośliny. Dziękuję jeszcze raz panu i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć.